Siemanko, jest tritsus, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, dzisiaj mam dla was naprawdę bardzo fajną rzecz, ponieważ sprawdzimy sobie jedną taką ciekawostkę, słuchajcie, w Brawl Starsie, dlatego że jedna rzecz mnie zastanawia od naprawdę bardzo długiego czasu. Otóż, czy jak mamy już wszystkie, słuchajcie, e, postacie wymaksowane, w sensie każdą z nich możemy ulepszyć na dziewiąty, tyle mamy punktów, mamy wszystkie postacie, wszystkie skiny, wszystko ogólnie mamy poza Star Powerami, to czy za każdym razem, gdy otworzymy Megaboxa kupionego, to jest w tym ważne, ludzie, to jest w tym naprawdę ważne, to czy wtedy, słuchajcie, trafi nam się Star Power. I dzisiaj sobie to sprawdzimy, ale najpierw proponuję, żebyśmy ogólnie sobie zagrali rundkę rozgrzewkową, dlatego że lubicie oczywiście gram, więc nie będzie samego otwierania megaboxów, tylko zrobimy tak, że co rundę będziemy otwierać sobie jakiegoś fajnego, słuchajcie, megaboxa. I tak się zastanawiam, kto jest dobry właściwie teraz na... Uuu, Bullem dawno nie grałem, słuchajcie. Dobra, Berserker. Hmm. Podwoi się jego prędkość przeładowania. Szczerze mówiąc, Star Powery do Bulla są naprawdę mega słabe. Eee, no ale dobra, możemy sobie spróbować w takim razie zagrać w starcie solo. I na samym początku powiem wam ciekawostkę, ponieważ siedemdziesiąt procent osób, które ogląda mój kanał, go nie subskrybuje, więc dołącz teraz do klubu osób, które go subskrybują, czyli zrób tak, żeby twój przycisk subskrypcji był nie czerwony, tylko szary. No dobra, a ja tymczasem się skupiam już na grze. Eee, dobra, czy Bull jest dobry? O, o! Zostaw mnie, kurczę, ta Shelly. Po prostu... No, co ona chciała osiągnąć tym? Zmarnowała sobie ulta i teraz przegra. Mogę się założyć. <gasps> Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. O, ej, tej czaszki się nie da rozwalić? Co za lipa. Dobra, uwaga, teraz w takim razie pochłaniamy. Pyk! O, o, co to już jest starcie? O co chodzi? Czemu to jest takie łatwe, ludzie? Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Gdzie jest ostatnia osoba? Okej, tutaj jest mój... O, ja nie mogę, jak to się udało, słuchajcie, on zareagował wolniej po prostu. Gdyby pierwszy strzelił, to też by pierwszy wygrał, ale na szczęście my byliśmy, słuchajcie, pierwsi. Ja nie mogę, ej, to była epicka runda i bardzo fajnie się gra Bullem w ogóle na tym, na tym starciu. Dobra, więc najpierw spróbujemy, o, co my tu mamy? Wow, bileciki. No ale dobra, musi nas stać na, na megaboxy, więc chwila. Zacznijmy od tego. Mega skrzynka przeceniona. To jest w tym ważne. Uwaga. Z przecenionej nie trafił nam się, słuchajcie. Nic nam się nie trafiło ogólnie dobrego, prawda? A teraz w takim razie zagramy sobie kolejny raz w starcie solo i po tej rundzie zobaczymy sobie, słuchajcie, megaboxa kupionego i zobaczymy, czy moja teoria się zgadza. Ech.
Ej, Primo. El Primo. Ej, El Primo jest dużo słabszy niż Bull, faktycznie, nie ogarnąłem. Tylko Shelly tak naprawdę może rozwalić Bulla tak dosyć łatwo. Ale mam na to jeden sposób. <laughs> Dobra, uwaga. Napijmy się trochę soku i uwaga. <gasps> O, nie. Kurczę, miałem ulta kliknąć, miałem ulta kliknąć, no nie. No niestety się nie udało, słuchajcie, większość moich widzów wie, że jak mi się nie uda, to po prostu przez to, że zazwyczaj nie kliknę ulta i tyle, no. Ale trzeba się z tym pogodzić, ludziska. Niestety, bo ja gram ogólnie patrząc na monitor yy, od komputera, a gram na telefonie, więc tak naprawdę nie, nie widzę do końca, na czym trzymam palce, więc i właściwie to idzie mi dużo lepiej, gdy, słuchajcie, e, nie nagrywam, czyli gram na samym telefonie, ale jak nagrywam, no to jednak, jednak fajniej się gra z drugiej strony, patrząc na to. Ech, o nie, on zdobędzie soczek i... Dobra ludzie, słuchajcie, schowałem się w tym i cały czas, wow, cały czas jest git z nami. O co chodzi? Trzech zadymiarzy zostało, a my mamy soczek. Co się dzieje? Co się dzieje? O nie, jest Bull, który pewnie ma milion, słuchajcie, e, ten. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj jest. Pierwszy mu się skończy? <laughs> Nie, co to było? Co to było? Wygrałem, słuchajcie, nie grając przez całą rundę. Ja nie mogę, co za fart. No lol, dobra. <laughs> Dobra, słuchajcie, w takim razie teraz bierzemy sobie Teraz bierzemy sobie Megaboxa i uwaga, skupcie się. Skoncentrujcie się ludzie wszyscy w tym momencie, dlatego że teraz kupujemy nieprzecenionego Megaboxa i za chwilę sami sobie odpowiecie na pytanie, czy przeceniony Megabox jest lepszy, czy nieprzeceniony Megabox jest lepszy. Uwaga. Okej. Pierwszy raz, szczerze mówiąc, nie trafił mi się e, ten z Megaboxa, słuchajcie. Dobra, czekajcie, spróbujmy jeszcze jeden. Wow. Ej, dobra, dlatego, że ja chciałem przetestować, czy za każdym razem, doładujmy sobie, dlatego, że chcę jeszcze jednego kupić, czy za każdym razem, gdy kupujemy Megaboxa, słuchajcie, to nam się trafia jakiś Star Power. I ja tak miałem, że trafiły mi się trzy z rzędu, potem kupiłem jeszcze jednego, znowu mi się trafił, słuchaj, w sensie kupiłem jeszcze dwa, znowu mi się trafił. I już myślałem, ludzie, o, ej, jak jeszcze to kupię, to wtedy będę mógł jeszcze dwa Megaboxy kupić w tym odcinku. Hmm. No dobra, więc tak naprawdę nie ma jednak sposobu, żeby trafić Star Power za każdym razem, a byłem przekonany naprawdę, że się da, słuchajcie, że się da, gdy jest się tak jak ja teraz. No ale dobra, chwila, otwórzmy sobie zwykłą skrzynkę.
Okej. Same pieniążki nam się trafiają. No ale ze zwykłych skrzynek jakby nie oczekuję ludzie zbyt dużo. Ze zwykłych skrzynek naprawdę ja nic nie oczekuję praktycznie. Ale ile tego trzeba otworzyć, żeby trafił nam się jakiś Star Powerek, słuchajcie, bo bym chciał na przykład do Daryla sobie trafić albo coś. Byłoby fajnie naprawdę, no ale dobra. Zagrajmy sobie w takim razie jeszcze raz Bullem. Czy tutaj ktoś pierwszy dobiegnie ode mnie? <gasps> Okej, ludzie, miałem laga. <laughs> Co za masakra, dobra. Zagrajmy sobie teraz jeszcze jedną prawdziwą rundkę i, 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 i dobra, i ją wygrajmy, dlatego że chcę jeszcze jednego wina. Naprawdę bardzo fajnie mi się tutaj gra tym Bullem teraz. Nie jest, w sensie właśnie nie jest łatwo. Naprawdę w każdej rundzie trzeba się mega mocno skupić. O. Dobra, ta... Okej. Ej, jest nieźle. Zebraliśmy... Okej. Soczek. Dobra. To mi się nie podobało. To mi się, ludzie, bardzo nie podobało, co się stało teraz. Dobra, tutaj jest kolejny soczek. Dobra, po prostu będziemy biegać teraz i zbierać po kolei wszystkie soczki. No ale co to miało być w ogóle? Ja już byłem pewien, że przegram. Dobra, tutaj jest jakiś Rico. <laughs> O nie, ten Leon. Po prostu ja go nawet nie zauważyłem, po prostu poczułem, że coś strzela i pyk, od razu kliknąłem i tyle. Trzech zadymiarzy, czyli gdzie oni są jeszcze? Nie możemy dać na pewno innym zdobyć soczku, bo to mógłby być nasz koniec. Ale spokojnie, tutaj trzeba chodzić właśnie tak w kółko, jak ja teraz robię. Gdy już jest taka faza gry jak teraz. No dobra, ja się może zajmę kupowaniem Megaboxa, słuchajcie. Okej, Megaboxik. Star Power! Star Power! Widzicie, wiedziałem, ludzie, że to się uda. Gene leczy wszystkich przyjaznych zadymiarzy znajdujących się wokół niego. Odzyskują oni trzysta punktów życia na sekundę. LOL! Spoko jest ten Star Powerek, jeszcze go wytestujemy na pewno. Ej, dobra, mam inną teorię. Otwórzmy teraz dziesięć tych skrzynek. Okej. dziesięć tych skrzyneczek sobie otworzymy. I potem zagramy sobie jeszcze jedną rundkę yy, tym Bullem. No więc słuchajcie, ja teraz kupiłem, w sensie ja teraz otworzyłem dziesięć tych skrzynek i zobaczymy, czy jak teraz kupię po tym Megaboxa, to przez to, że zwiększyła się jakoś szansa, to dzięki temu e, po prostu dostanę kolejnego Star Powera, bo to naprawdę jest, szczerze mówiąc, ciekawe doświadczenie w Brawl Starsie.
E, I zobaczymy, jakim rezultatem się ono zakończy. Dobra, a teraz skupmy się troszkę, bo tutaj, o nie, tylko nie Karl. Ja tak nie lubię grać przeciwko Karlowi po prostu, że mówię wam, masakra. Czy tutaj ktoś siedzi w tych krzakach i mnie rozwali? Nie. A my mamy soczek, dobra, git. Git. Dobra, mamy Shelly przynajmniej. Tutaj ktoś jest, ja widziałem. I tutaj ktoś jest. U, u, u. U. No nie, no nie. Serio? Serio uciekniesz, ziomie? No nie, no. Dobra, jest mój. Okej. Idzie nawet nieźle. Kto tutaj jest? Tutaj jest soczek. Dobra. Chodźmy do tego Broka, bo on tutaj ma zasięg duży i mnie to denerwuje. Okej, nikt się do, by do mnie nie zbliżał. Teraz się ktoś może do mnie chcieć zbliżyć. O kurcze, Colt na soku. Najgorzej. Dobra. Okej, i teraz go bierzemy. O nie, było blisko. Dawaj, Daryl, dawaj. O. Tak, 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 tak. Okej. Idealnie. Jestem ja kontra Daryl, a on ma tylko dwa. Więc to jest git. Gitara, udało się wygrać, słuchajcie, no. Mega fajnie. Jesteśmy numerem jeden, okej, kozacko. I teraz w takim razie e, kupujemy sobie jeszcze jednego megaboxa i potem wytestujemy e, tego może Star Powera. Chociaż zobaczymy jeszcze. Okej, nie zadziałało. No to jednego przynajmniej nowego Star Powera zdobyliśmy. Słuchajcie, do Gina. E, gdzie jest Gin? Gdzie jest Gin? Dobra, tutaj. Wszystkich przyjaznych zadymiarzy, dobra, ale czy leczy też siebie, czy tylko zadymiarzy, którzy są w jego teamie? Bo to by nie było do końca fajne, dlatego że ja wolę, słuchajcie, sam wszystko wygrywać, a nie jak, wiecie, jak ktoś mi to wygrywa. No ale dobra, no może to być faktycznie nawet niezłe, ale jak ja w nich strzelę, czy co? Nie. Po prostu jak jestem blisko. Aha, w ten sposób. Dobra, bierzemy go i gitarka. O nie, jak najgorzej, słuchajcie. Jak najgorzej, już odbiłem pięć tych, e, ten, tych gemów, a tutaj coś takiego nagle. Ej, ale w sensie fajny jest ten Star Power, nie będę ukrywał, że serio jest spoko. No, dawaj. O nie.
Zagapiłem się, przyznaję. W sensie spoko jest ten Star Power, no ale tylko do gier właśnie takich drużynowych, jak, jak Gem Grab. No ale dobra. O nie, co tutaj się dzieje? Dobra, bierzemy ją. Dawaj, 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 Mortis, Mortis, dawaj. No, ale on to skopał. Ale on to ludziska skopał, naprawdę. Dobra. O, zbierz to. Czemu tutaj jest tyle emocji, ludziska? Dobra. <laughs> Co się dzieje, ludzie? Co to jest za runda w ogóle? To jest runda, w którą ja kompletnie nie wierzę. Dobra, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, mordo. Dobra, rozwalamy ich po prostu. Dawaj, lecz się. Ja chcę ich leczyć, ludzie. Okej. Wygraliśmy, to była najlepsza runda Gem Graba, którą grałem w życiu, ludzie, naprawdę, to było epickie, dobra. O, i gwiazdę gry dostałem do tego, no słuchajcie, mega, mega fajnie. Wow, dobra, więc słuchajcie, ludziska, ja się z wami będę tymczasem żegnał. Zrobiliśmy sobie dzisiaj eksperyment w Brawl Stars, jak zdobyć najlepiej Star Powera i szczerze mówiąc, rezultaty są znikome, że to jest bardzo losowe po prostu. Wydaliśmy też wszystkie nasze gemy, więc trzeba będzie zrobić doładowanie konta. No ale słuchajcie, no. Obczajcie też inne moje odcinki, są tutaj w karcie w prawym górnym rogu. Przypominam, że ruszyłem kanał Fortnite'owy oraz ruszyłem kanał Minecraftowy, gdzie możecie sobie oglądać właśnie te inne gierki. E, są linki w, opis, w opisie do tego, więc zobacz po prostu. A ja się z wami będę żegnał, to było na tyle. Na razie.